Witam Was na moim kanale Gołębie Damiana. Poniedziałeczek. Nie sprzątałem gołąbką w niedzielę, bo mi się nie chciało. Wróciłem po Halinowie, nie chciało mi się. Dzisiaj pokażę Wam, co nabyłem na Halinowie. Teraz wypuszczamy gołąbki, niech się przelecą, sprzątam i później Wam opowiem pod koniec, co i jak tam było. Witam znowu. Posprzątane, wyczyszczone na wolierze, pograbione. Co chciałem powiedzieć, zaraz umieszamy sobie karmę, pójdziemy im sypać i będziemy opowiadać, jakie są też i nowe nabytki z Halinowa i co tam się na Halinowie działo. Więc przekręcam kamerę i mieszamy. Dobra. Bierzemy jęczmień. Raz. Dwa. I tu mam siemię i ostropest. O. Wymieszamy to ładnie zaraz. Dobra, mamy wymieszane. Tu trochę wziąłem drobnego. Wziąłem drobnego, żeby pokazać Wam nowe nabytki, żeby zleciały. Gołębi jeszcze specjalnie nie wpuszczałem, żeby otworzyć, pokazać Wam z bliska, jak wyglądają. Także zaraz zobaczycie. Idzie sam jęczmień i tylko siemię ostropest, ponieważ widziałem, że delikatnie gołębie dostały szoku trawiennego, a denno delikatnie ich złapało, ale pracujemy nad tym. I co, nie jest najgorzej, gołębie się mają coraz lepiej. Wsypujemy, wpuszczamy. A! Jeszcze chciałbym zaznaczyć, że moje jasne nie są do sprzedaży. Ktoś po prostu źle zrozumiał mój filmik wcześniejszy i chciałem ich wywieźć i wypuścić, a nie sprzedać. Także spokojnie, jasne zostają. <laughs> Są gołębie, no wpuszczamy, bo jest chmura taka. Opa. Czekajcie. Albo poczekajcie, pójdę pokazać wam tamte ananasy. To wam pokażę. I zobaczycie. Tutaj też już jest koniec przynoszenia. Z ciemnych mam komplet. Samiczki, które chcę, to już są. Także czekajcie.
Z Halinowa przyjechała ta jasna. O. Przyjechała ta... O, to jest ta jasna. Tutaj co siedzi, tą przywiozłem. I samczyka przywiozłem. Czekajcie, gdzie on jest? A, jest tutaj samczyk. O, ten samczyk sercowy. I tego samczyka przyniosłem. I dwie ciemne są przyniesione, ale to tam ciemne to jak ciemne, wiecie. No, tu jest taka zdobycz wszystkiego. Nie jest koniec donoszenia na razie na ten moment. No i takie jasne będę chciał mieć jak tamta, o. Także jasne nie są do sprzedaży. <laughs> Dobra, idziemy tamte wpuszczać. Ta la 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 la. Dobra, karmiki nasypane. Otwieramy i wpuszczamy głodomory. One czekają tylko, by wejść. Nasypałem pudru. No wchodźcie, wchodźcie. Na co czekacie? Niech się uczą dziurami wchodzić. Apetyt jest, to dobrze. A one by drzwiami chciały, ale drzwi są zamknięte. Muszę się nauczyć dziurami też wchodzić. Muszę się dziurami nauczyć wchodzić.
Taki o mały pokaz, zobaczycie sobie, jak wyglądają. Jakie koczki bujam. Wszystko tym okienkiem. A tutaj coś te weszły? Chodźcie. Nie, tutaj tak nie chcę wchodzić. O, zobaczcie. <laughs> Okienkiem. Chodź, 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 chodź. Ktoś tam pisał, że chmury pokazuje, to zobaczcie, no. Gołębie też pokazuje. I na imię mam Damian, nie Hubert. <laughs> Kolego, co tam komentowałeś. Chodź, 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 chodź. I tak jak widzicie, ten każdy Budapeszt zrobił 11 km. Każda jedna sztuka. Co tutaj widzicie. Tu fajna spiżała samiczka. Będzie na rozpłód. Te kolory czarne miałem wydać, ale zostaną. Będę do Budapesztów pod kolor. One wytrzymują z nimi w górze, to będą ładnie wyglądać. Teraz coś następnego przynieść. A też ceny krzyczą nie wiadomo za co. A to siedzi w klatce skulone, to nie ma sensu. O, łódka z 30, co 30 zrobiła. Jedna sztuka jest.
O. No co tam ich jeszcze jest? Jest jeszcze ich. Wejdą, wejdą. Nauczę się. Chodźcie. Także tak. Teraz mogę usiąść, popatrzeć, jak się zachowują. Czekajcie, trochę im daję pićko. Opa, opa, opa. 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 Także tak to wygląda, proszę ja was. Posprzątane. Trochę stresu, trochę przyzwyczajania. Nowy gołębnik, zmiana gołębnika. Zaciąg, otwieranie zaciągu. No to otwieranie tej woliery, to wszystko, każdy szum to wiecie. Wszystko ich stresowało. No i delikatnie się pokazała adeno, ale nie ma tragedii. Walczymy znowu z tym. No ale o tej porze, żeby się pokazało, nie wiem. Powiem wam, że te choroby, tego wszystkiego, to ręce mi opadają. I co tam na Halinowie? No Halinowie jak Halinowie, no kupę handlarzy, kupę jasnych na biały ogon. Wylociaków tak nie było za dużo, ale sercowych na biały ogon. Żołobników, takich różnych rzeczy tak samo. Ale żeby coś takiego ciekawego wpadło w oko, to nie widziałem. Może ktoś tam znalazł dla siebie coś. Ja znalazłem tylko te dwa jasne na szary ogon, no było mało tych gołębi. Ale też coś tam ceny były też spore. Z jednym panem się targowałem, ale nie chciał sprzedać, także nie nabyłem. Spotkałem się z kolegą, który ode mnie jasne brał. Pozdrawiam go serdecznie. Gołąbki mają się dobrze z tego, co mi opowiadał. Poparzył, pobrały się w pary. Młodziaki jakieś tam też wydały. Więc jestem zadowolony, że się trzymają gołąbki u niego. Zadowolony z nich jest. Ja tak samo, że nic tam się z nimi nie stało. Żadnej choroby nie przyniosły, także zajebiście. Pozdrawiam go jeszcze raz. Też ma tych gołąbków sporo. Miło było porozmawiać i dowiedzieć się, co tam też u ptaszków słychać. Teraz jeszcze dostaną no te adeno, bo dostawały te zioła cały czas, ale jednak coś się pokazało z tego centrum zdrowia. I niestety się pokazało, ale... A tutaj... A tu jest pusto was coś, ty! Tu was jest pusto. Co tu się dzieje? A, wszystko na dworzu. Boi się wejść. <laughs> Budapesztów na Halinowie no mało było. Nie było naprawdę tak, żeby coś z takich gołębi, o jak coś takiego jak ten Budapeszt. No nic nie było. Nic nie było, żeby do ręki wziąć. Dużo jasnych żałobników i dużo białoogonów. Naprawdę tych gołębi było najwięcej. Gdzie co klatka to było tego, nie? No i jakichś wynalazków. Jakichś wynalazków, powiem wam. I tak to wygląda. Pokarmimy zaraz. Zamykamy i niech się kurują. Bo tu jeszcze trzeba chmury rwać i jakieś ścinki z sąsiadem złapać. Bo mnie przyzwyczaiły takimi odejściami wszystkim. A, i teraz jak skończę, dostaną na grzyba, odrobaczę je i zaszczepię je wszystkie. Tym pH, od adeno, od wszystkiego. Wszystkie zaszczepię jeszcze raz i będzie spokój. Dobra, to czekajcie, otworzę te drzwi tutaj i może, żeby weszły, bo tam kurde kupę ich siedzi. Kupę ich siedzi, a uparciuchy przecież... A uparciuchy przecież nie wejdą. Chodźcie. Buda. Buda. Chodźcie tutaj. Przecież uparciuchy nie wejdą tymi oknami, będą się bały. Buda. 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 Wchodzi drzwiami, no. Wchodźcie. Otwarte już są, dawajcie. Chodź, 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 chodź. No dawajcie, no. No tu pada jeszcze. O, szedł, już teraz lecą. Już jeden leciał, to już lecą. <laughs> Hasiory. Tutaj będzie ich naprawdę dużo tych Budapesztów. Powiem wam, że na przyszły rok chcę ganiać 200 samych Budapesztów. Samego Budapeszta 200 i w tym para kolorów czarnych. Ewentualnie może jakieś czaposze. No i nawet na Halinowie czaposze nie można było znaleźć. Jednego pana się zapytałem, miał czaposza i miał czarne pióro w locie, nie wiecie, końcowe. I z Węgier mówi, że jest, no stary samczyk, 70 zł. <laughs> I czarne pióro miało w locie. Mówi, że nie idą, normalne idą, ale no czarne miał. Także Takie ceny, ale nic ciekawego naprawdę nie można było tam wziąć do ręki. Czaposzy nic nie mogłem tam znaleźć. Trudno, no czaposzka zostanie, no. Chyba że może jakiegoś żółtego bym doniósł. A jak nie, to będzie z czymś w parze i tyle. Zobaczymy jeszcze na nowym dworze, bo też chciałbym czaposza z białym okiem, nie? Nie z czerwonym. Z czerwonym nie chcę. A wszystko na czerwonym oku jest. Może to się trafi. No wchodźcie. Widzicie, jak się boją? Nie ufają. O. To wszystko z tamtego gołębnika jest. No chodźcie tutaj. Ostatnie sztuki, żeby weszły. Czekajcie, pauzę dam. Dobra, chwilę to potrwało. Nie są w środku. Dobra, czekajcie, tu im zamkniemy. O. Delikatnie, żeby ich nie płoszyć. Opa. Dobrze, że wysoki jestem, to sobie sięgnę. No i dobra. Także takie opowieści o Halinowie posprzątane. Widzę, że coś smarka, będzie trzeba znowu coś na drogi oddechowe im podać. Albo się tak zaktusił jedzeniem. Kolor. Dobra, tutaj mamy wyjedzone. Tam też już prawie wyjedzone. Zostało parę ziarek. Kiciu nie ma. Idziemy tamte karmić. I tak to wygląda. Dobra. Pozdrawiam wszystkich. Do następnego filmiku. I co tam? O, i do spacerowicze. <laughs> I tak to wygląda. No, szukają. Picia szukają. Dobra, nie marudzę. Pozdrawiam wszystkich. Co miałem powiedzieć, to chyba już powiedziałem. Więc trzymajcie się, do usłyszenia. Hej!